Witajcie. Ostatnia dekada maja, ptaszki ćwierkają, a więc dzisiaj taki akwen. Bardziej tutaj okoliczności przyrody są fascynujące, no ale wiecie, może trochę złomu wyskoczę. Jak nie, to pozbieram śmieci i przyłączę się do wielu akcji, które są związane ze sprzątaniem, tak jak projekt Las, Czysty Brzeg, Worek dla Świata. Pozdrawiam oczywiście wszystkich sprzątających. Zakładam rękawice i ładuję się w to bagno z nadzieją, że spotka nas tutaj coś przyjemnego. Znaczy nas, mnie i was, albo jak to woli. Plecak z łosiem, magnes. No i jedziemy. Jak nie będzie żelastwa, to będę zbierał śmieci. Widzę już pierwszy śmieć. Słoik z glajdą. Założę bazę. Pozdrawiam Flaminga. Dziękuję za pozdrowienia w twoich filmach, Artur. Widzę, że baza się przyjęła. Tam na dnie też stosuję tą terminologię. Elegancko, tylko się cieszyć. Nie wiem, czy tu nie utopię, no ale o. No i co? Puszeczka, być może po wędkarzach czy coś. Z listkiem dębu do bazy. Mm. Muliście. Muliście, śmierdząco. Ale jest fajnie, nikt dupy nie truje. Ja chyba muszę się tą gałęzią wspomóc, bo ściąga. Jak czysty brzeg, to czysty brzeg. Folia do bazy. Pójdę jednak tą płytką rzeczką, bo wiecie, tam trochę wciąga. A jak wciągnie kobylina, to nie będzie, wiecie. No czyja to będzie wina, jak wciągnie kobylina? O, niech tak będzie. Elegancko. Kolejna baza.
Kolejny woreczek. Krótki wypad magnetyczno sprzątający. Niby czysto, niby piaseczek. I zobaczcie. Flaszeczka. Nie wiem. Pokryweczka, albo jak ktoś woli, tarcza wikingów. Ale chyba wiecie. Jakiś wikingów przebierańców. Dobra, tu jest w miarę czysto. Wracamy do założonych baz i idziemy w inne miejsce. Dobra, wyciągamy worek, żeby nie być gołosłownym. I zbieramy, a potem posegregujemy. Bo mamy i plastik, i szkło. Folia oczywiście. Butelka. Kolejna baza. Patrzcie, jaki syf. Myk. Słoik. Złom metalowy. Elegancko. To dzisiaj będzie raczej czysty brzeg. No. Taki malutki absolwencik. Jest droga, po prostu idą, chleją i rzucają. No i proszę Państwa, pierwsze dwa flamingi, tak, aluminiowe. Trzy flamingi.
No ten to nawet z jakimś piwem jeszcze. Licząc po sześć groszy. osiemnaście no wpadło. Tam jeszcze jakaś puszeczka się wyłania. Może jacyś wędkarze grasują. O, jeszcze flaming. Kolejny flaming. O, żabki wam pokażę. No i pokażę, bo uciekają. Grząsko i niebezpiecznie, ale to, co kobylin lubi najbardziej. Tak jest grząsko i niebezpiecznie. No, ptaszek nawija, treli tutaj, że, że tu śmiecą, ale nie jest tak strasznie. Elegancko tak się pozapadać w te chaszcze. No, takie bagienko niezłe. Widzicie to? No ale wiecie, butelka po Pepsi tu nie pasuje. Patrzcie, jeszcze zakręcona. No raczej z Pepsi. No bo patrzcie ten kolor. A pierdziele. Myk do bazy. Trochę posprzątane. Wszyscy coś wymyślają, może ja wymyślę. Sprzątanie bagien. I szuwarów. Nie, nie polecam, bo to jeszcze się ktoś utopi albo ugrzęźnie na wieki wieków. Amen. Nie no, już mam dowód, że to wędkarze grasują, bo to po robakach. Nie, że miał coś przeciwko wędkarzom, no ale wiecie panowie, tak śmiecić bez sensu. Kolejna butla. Ślimak niech żyje. Puf. Tu coś płynie. Tu coś płynie. Statek Kolumba. Wejdę na to i, i zobaczę, czy się utrzymam. Z góry lepiej widać śmieci.
Dobra, z metalami tu krucho, ale śmieci są. Trochę ich zabiorę. No i git. Wejdę w te pokrzywy, żeby był jakiś efekt. Hmm, coś tu. Ptaszek dalej nawija. Albo zaniepokojony, albo się cieszy, że mu trochę posprzątałem na zapleczu. Dobra, to Pepsi jeszcze wyleję, bo o, jeszcze gaz jest. Super, no Pepsi. Pół wora jest. Tu już byłem, tu już byłem. O, żabka. A uciekła, nie jestem na tyle sprytny. Dobra, tyle się uzbierało. Myślę, że będzie przyjemniej nad tym akwenem. O, jeszcze widzę jednego gargamela. Nie zauważyłem wcześniej. No, tyle się uzbierało. Akwen pod dębem na skraju lasu. Pozdrawiam wszystkich sprzątających. Zachęcam do tej zabawy. No bo to chyba pożyteczne i przyjemne mimo wszystko. Przyjemne z pożytecznym i dobry przykład. Pozdrawiam. Hejka.